Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem w towarzystwie, ponieważ będziemy losować zwycięzcę konkursu na dwieście subskrypcji. Także połączymy ją z premierą Szmaragdowego Dolara. Zobaczymy, może tutaj w poszerzonym gronie będziemy mieli więcej szczęścia i trafi się jakaś fajna wygrana. <clears throat> Także zaczniemy od drapingu. Mamy przygotowane pięć sztuk. Tabela z wygranymi od pięciu złotych do <clears throat> stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy. Także jest o co walczyć. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i lecimy, zobaczymy. Będziemy sobie szukać takiego szmaragdu albo wygrywających liczb. Co my tu mamy? trzydzieści, <clears throat> trzynaście, osiemnaście i dwadzieścia pięć. A mamy co? Mamy trzydzieści dwa, nie ma. Dwunasteczki też nie ma. jedenaście nie ma. Co my tu mamy? Dziewiąteczka, dziewiąteczki nie mamy. Siedemnasteczki też nie ma. Tu mamy <clears throat> pierwszego szmaragda. Także zobaczymy, co się tam będzie pod nim kryło. Drugi szmaragd. U, robi się coraz ciekawiej. dwadzieścia pięć też będzie wygrana. trzydzieści jeden niestety nie. I co my tu mamy? Trzynasteczka. U, kolejny szmaragd. No i fajnie. Znaczy szmaragd, kolejna, że tak powiem, wygrana. Także co my tu mamy? pięć złociszy. Tu mamy pięć złociszy. I pod trzynasteczką jest pięć złociszy.
Także, że tak powiem, smok przyniósł już wygraną. Pierwsza zdrapka zdrapana i wpadło piętnaście złotych. Ale chwila, moment, bo piętnaście złotych nie mamy. To więc coś tu musi się jeszcze innego kryć. A nie, tu jest jeszcze dwadzieścia pięć, czyli mamy dwadzieścia złotych. Okej. No dobra, dwie dyszki w pierwszej zdrapce zaliczone. A zostały nam jeszcze cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok, dwie dyszki mamy. Zobaczymy, co tam dalej. sześć, dwadzieścia siedem, szesnaście i dwadzieścia dwa. Ok. dwadzieścia osiem nie ma. cztery nie mamy. osiemnaście nie ma. dwadzieścia dziewięć nie ma. <clears throat> Dziewiąteczki nie widzę. dwadzieścia jeden nie ma. dwadzieścia pięć nie ma. trzydzieści nie ma. Trzynasteczki też nie ma. dziewiętnaście nie ma. Tak jest tutaj pusto. No i okej, to trafiamy do pustaczków. Okej, trafiamy jeszcze jedną i zrobimy w międzyczasie losowanko. trzydzieści pięć, jedenaście, osiem, osiemnaście. A mamy dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, szesnaście, trzydzieści cztery i czternaście.
Tu mamy kolejnego szmaragda. Od razu za piątala. Dwunasteczkę nie mamy. Siódemeczkę nie ma. Piętnaście też nie ma. I siedemnaście nie ma. Ok, czyli kolejna sztuka wygrana. Tu mamy piąteczkę. No to teraz zrobimy sobie losowanko. Tu mam przygotowane losy. W konkursie wzięło udział dwadzieścia osób. No niestety troszkę zabrakło, żeby, żeby rozlosować więcej zwycięzców. No ale takie było zainteresowanie, więc, więc zrobimy tak, żeby tak jak było mówione. <clears throat> No i tu mamy dwadzieścia osób, dwadzieścia nazw kanałów. Także przemieszamy. <clears throat> No i zobaczymy, do kogo tutaj pojedzie ten przystojniak z zielono-pomarańczowymi nóżkami. A może weźmiemy, że tak powiem, a może tą. No i kogo my tu będziemy mieć na tapecie? Zobaczymy. No i kto wygrywa? Że tak powiem. Także, o, Niula ze Szczecina. Także proszę się odezwać w mailu. Zobaczymy, ustalimy wszystkie dane do wysyłki. No i wyślemy przesyłeczkę tego oto przystojniaka. Tutaj zostawimy sobie kartkę. Także gratulacje dla wygranej. Niula prowadzi kanał zdrapkowy. Także akurat zwyciężyła osoba po fachu. No i jeszcze zostały nam dwie zdrapeczki. Może jeszcze coś przyniosą, jakąś wygraną. Zobaczymy. dwadzieścia cztery, jedenaście, dziewięć i trzydzieści cztery.
dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy to nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, trójeczki też nie widzę, dwadzieścia pięć nie ma, szesnaście, szesnaście nie ma, trzynaście nie ma, dwadzieścia jeden, siedem i trzydzieści pięć. Także tutaj pusto. Ok. Także dwie wygrały, dwie przegrały. No i zobaczymy, jak kolejna sztuka. Ostatnia. Ti, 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 to sobie odłożymy na bok. dwadzieścia sześć, zero cztery, dwadzieścia osiem i osiem. Zobaczmy. A mamy dziewięć, dwadzieścia trzy, osiemnaście nie mamy, osiemnastki, a szkoda. zero trzy nie ma, dwadzieścia dziewięć nie ma, siedemnaście nie ma, <clears throat> dwadzieścia pięć, zero sześć, trzydzieści pięć i a, dziewiętnaście. Tu niestety pusto. No dobrze, na dzisiaj kończymy ten odcinek. Zwyciężczynie, proszę o kontakt. Coś mi to normalnie smoki na północ uciekają. Wcześniej był Gdańsk, teraz jest Szczecin, także ciągnie je tam na północ niemiłosiernie. No ale cóż, no, jeżeli tak ma być, to tak będzie. No i na dzisiejszym odcinku wygrały dwie zdrapki. W tej mamy pięć złotych. W tej mamy dwadzieścia, pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia złotych. Czyli w sumie na dwadzieścia pięć złotych inwestycji dwadzieścia pięć mamy odzysku dwadzieścia pięć. No czyli sto procent pięć, Ani złotówki do, do tyłu na tym odcinku. Także myślę, że odcinek się podobał. No i wiadomo, do trzystu subskrypcji dobijemy. To będzie kolejny, kolejny filmik z kolejnymi nagrodami. No i zobaczymy, jak to będzie. Także cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku.